Mówiliśmy, że tak będzie, ponieważ kiedy tworzyliśmy budżet w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ja złożyłam poprawkę, która zwiększała dochody N F Z-u o dwadzieścia miliardów, ponieważ dokładnie mówiliśmy, że w tym momencie roku znajdziemy się w sytuacji, w której ta dotacja celowa i tak będzie musiała być przeznaczona. I to doprowadziło do takiego mechanizmu mrożącego, ponieważ wszyscy, którzy umawiają się na wizyty, w związku z tym, że po pierwsze pani minister Leszczyna nie zapłaciła w stu procentach za wszystkie nadwykonania, opłaciła wszystkie nadwykonania, ale nie w stu procentach, więc szpitale boją się realizować nadwykonania, bo nie wiedzą, czy dostaną za nie po prostu pełną kwotę, a z drugiej strony wiedząc, że jest ta dziura w N F Z-cie i że nie wiadomo kiedy i czy będą te pieniądze, nie zapisują ludzi na badania, na operacje, na zabiegi w taki sposób, w jaki mogliby to robić, albo w taki sposób, w jaki ci ludzie po prostu tego realnie potrzebują. I to jest naprawdę zbrodnia, bo nie można pozwolić na to, żeby system ochrony zdrowia funkcjonował w ten sposób, że szpitale nie wiedzą, czy dostaną pieniądze i kiedy te pieniądze i w jakiej wysokości. Państwo jest w tej komfortowej sytuacji, że jest w stanie te pieniądze przeznaczyć na ochronę zdrowia, tak samo jak jest w stanie znaleźć źródła finansowania, jeśli by bardzo tego potrzebowało. Jest podatek na przykład cyfrowy, jest opodatkowanie wielkich korporacji, gigantów, które praktycznie w Polsce dzisiaj nie płacą podatków. Nie mamy tak naprawdę żadnych propozycji rządowych. I teraz musimy zrozumieć, że to jest inwestycja. To znaczy, jeśli ludzie nie będą mieli operacji, nie będą mieli zabiegów, to oni nie będą pracować. A jeśli nie będą pracować, to będą generować koszty dla państwa, ponieważ trzeba będzie im wypłacać renty. My naprawdę musimy patrzeć na system ochrony zdrowia jako na inwestycje. Polska wydaje prawie najmniej w Europie. Ja rozumiem ten argument, tak? Bo ja się z nim częściowo zgadzam w tym sensie, że jakby polski system ochrony zdrowia należy zreformować, ale my wydajemy prawie najmniej na ochronę zdrowia w Europie i nie możemy oczekiwać, że ten system będzie działał tak jak system czeski, czy system niemiecki, czy system francuski, kiedy my wydajemy o połowę mniej środków.